Siemanko widzowie, witajcie na moim kanale, a dziś jest Ozonowo i dziś jest troszkę krótszy odcinek z Ozonowa, ale jak widzicie u mnie w tyle, tam w tyle, jest, się troszkę zmieniło. Pograłem sobie tu widzowie trochę, jest y, dziewiętnasty dzień, więc jest długi i ten odcinek będzie polegać na tym, że przedstawię wam co jest. Y, znalazłem y, dziewięć diamentów, y, dwa na enchant i, jed- i trzy na kilof. Chwilę pokopałem też, mam trochę tego. Tu mam łóżeczko i kilka piecyków dorobiłem. I tu zrobiłem te schody. One mają takie fajne podstawki, zaraz wam więcej pokażę. I tu mam, widzowie, e, t- moja baza tymczasowa, jeszcze nieskończona. Tu będzie jacuzzi, widzowie, i takie różne inne rzeczy. Więc myślę, że to będzie fajne. Tam piorunochron postawiłem. Jak ktoś chce się przyjrzeć, to tutaj yy, wam pokażę. Tam jest piorunochron. Teraz tak widzowie będę grać. <laughs> Dobra. Tam mam piorunochron postawiony. I tu jest e, taka mini farma arbuzików, która i tak ledwo co widzowie działa. No i tu myślę, że będzie coś takiego, czy wejdziesz, taki ochroniarz, tam postawię villagera i będzie. Więc tu mam takie schody zrobione. Trzeba się przyzwyczaić, żeby po nich umieć chodzić, bo się widzowie ciężko chodzi. Powiem, że się bardzo ciężko chodzi po nich. Dobra, jeszcze tu. Dobra. Tu są takie schodki. I tutaj lecimy. A tu można zejść albo wejść. Tu są takie schody. Tu są w każdą stronę. Ale, ale mobów widzowie, ale mobów. Ja idę się przespać, bo na tym, na tym trybie gry jest mega dużo widzowie mobów. Więc to wszystko, co zrobiłem przez te yy, nie dziesięć. Więcej trochę. O ty mały karakańcu. Ty! Jak mini Mike. Taki mały <laughs> widzowie. O ja cię widzowie. <laughs> Kto wie, kto wie, kto wie, kto to jest. <laughs> Ja cię widzowie. Dobra, więc to wszystko, co zrobiłem. Myślę, że wam się spodoba i już w następnym odcinku, który będę kręcić zaraz, yy, będzie, nie będzie cięć, ale będzie, będziemy robić tam, yy, ulepszać trochę mój dom. Będziemy też kopać diaksy, więc E, zobaczycie z- w następnym odcinku, który w- dodam wam chyba trzydzieści minut później, albo piętnaście minut później potem, więc e, do, to będzie taki krótki film bez cięć, więc myślę, że wam się film spodobał, więc do widzenia. No i Ozonek was żegna. I pa. A, i jeszcze zrobiłem sobie, widzowie, zbroję żelazną.